Everybody get your fucking hands up.
I've had this dream where I'm in a thunderstorm and it's raining really hard. It sounds like pebbles when it hits the ground. I try to block out the sound with my hands, only it doesn't work. It just keeps getting louder and louder. And then the rain turns to blood.
It's just a dream.
Are you crazy?
We ain't gonna stand for no weirdness out here. Hello?
Help me!
Did you know that a young boy drowned here?
Help me!
His name was Jason, and today is his birthday.
Help me!
This place is cursed. You're doomed if you stay here.
Help me! It's not funny anymore! It's not funny at all. They're all dead. And he's still there.
Dzień dobry, agenci, Resil się kłania. Witam w kolejnej recenzji. Jest późna noc, więc muszę mówić trochę ciszej. Ale ostatnio szykowałem się do kolejnego już recenzowania. Recenzja miała wystąpić w październiku, ale z racji tego, że po prostu 10 października był datą nierealną do zrobienia Halloween Zabija, czyli Halloween Kills, postanowiłem wrócić do recenzji filmów. Dzisiaj na warsztat weźmiemy sobie dość nietypowy film, bo Piątek Trzynastego. Piątek Trzynastego był znany zawsze z zabójcy Jasona Voorheesa, który jest tak naprawdę głównym antagonistą przez większość serii. Na przestrzeni lat pojawiło się z 10 odsłon tego filmu i normalne recenzje musiały, takie spoilerowe, musiałyby trwać chyba ze 3 godziny, żebym wam omówił całą serię i ogólnie całość. No i ale na szczęście my staramy się omijać spoilery i ogólnie. Ja oglądałem osobiście Piątek 13, zwłaszcza tą pierwszą część i porównałem ją sobie z remake'iem, który powstał w roku 2009. I muszę przyznać, że tutaj wcześniej obejrzałem też recenzję tego typu, że przejrzenie serii w galerii horroru.
I powiedziano, że film, ta pierwsza część, którą dzisiaj recenzujemy, jest nudna. Choć nie chciałem w to wierzyć, niestety tak było. Film jest nudny, przez większość czasu zwykle nic się tam nie dzieje. Raz na jakiś czas pojawi się teza o zabójstwie czy czymś w tym stylu. Do czego to wynika? Wynika to z tego, że Jason tak naprawdę chyba prawie w ogóle się nie pojawia w tym filmie. Są tam jakieś przesłanki czy coś, ale jego widoku chyba nigdy nie mamy. Albo prawie nie mamy, nie wiem. A co do mamy właśnie, to mamunia Jasona Voorheesa tutaj widoczna jest przez cały film i to głównie ona zabija. I w ogóle nie powinno być tutaj w ogóle zdania o piątku 13, ponieważ Jason tak naprawdę pozostaje w ukryciu i w cieniu. A zabija tak naprawdę też jego mamusia, która koniec końców sama ginie z ręki jednej z bohaterek. I można streścić, co prawda, jednym słowem ten film, to jest gniot, więc ewentualnie jawna kpina z świata slasherów i horrorów, jak mająca się na przykład do takich serii jak Halloween. Dam wam przykład. Halloween powstało w 1989 roku chyba bodajże. W czasie kiedy Piątek 13 jest tylko 10 lat, 9 lat starszy od niego, bo powstał w 1980 roku. I królowały tu już lepsze horrory. Były w przyszykowaniu inne, nowe, jak na przykład Koszmar z ulicy Wiązów, czy właśnie słynne Halloween, gdzie morderca jest wręcz podobny. Milczący Jason Voorhees i milczący Michael Myers to tak naprawdę postacie, które nijak nie mają się do siebie nawzajem. Dlaczego? Ano dlatego, że w większości Jason się w tym filmie zwyczajnie nie pojawia. Morduje z ukrycia i tak naprawdę nigdy nie widzimy, kto kogo zamordował, więc ten film tak naprawdę jest po prostu jawną kpiną. Raz na jakiś czas jakiś jumpscare się wciśnie, nawet krew tu nie wygląda jak krew, tylko po prostu jest to zwyczajna, jawna kpina. W czasie, kiedy Halloween przeżywało lata świetności, kolejne rebooty na przykład tych serii były, czy sequele, były budowane w innym stopniu, tak świat Przedstawiony w piątku 13 coraz bardziej pokrywał się w chaosie i tak naprawdę czasami wręcz w głupocie swojej. Oczywiście są ludzie, którzy będą bronić tego tytułu, ale też i są jego przeciwnicy. Ja na przykład stoję murem za Halloween, więc ja tutaj nie jestem, żeby zmiażdżyć ten Piątek 13 czy sfaworyzować Halloween, bo to nie o to tutaj chodzi. Ja staram się, kiedy robię wam recenzję, być po neutralnej stronie, ale w przypadku Piątku 13 ja praktycznie zasnąłem na filmie, więc coś jest na rzeczy, skoro ja, oglądając tyle czasu horrory, oglądałem wszystkie Residenty, jakie wyszły, czy to te od Perry'ego, czy to ta od te, co są kontynuacją, na przykład Vendetta czy Degeneracja. Nigdy, przenigdy mi się nie zdarzyło zasnąć na horrorze. A w piątku 13 ja się tak zanudziłem, że po prostu sam zasnąłem. Dlatego musiałem poświęcić mnóstwo uwagi, żeby przygotować się do recenzji tego filmu. Krew tutaj jest za jasna, to jest jedna z wad. Postacie widać, że chyba czasami nie wiedzą nawet, do czego grają, że grają do horroru, że muszą wyjść jak najbardziej wiarygodnie, ale tak naprawdę zapominają tak naprawdę, do czego oni grają czasami. To ma być niby horror, ale wyszło takie, nie wiem, takie co? I wyszło coś takiego, że po prostu my głównie siedzimy i mówimy, a, fajnie. Więc tak, nawet tutaj gra aktorska trochę leży i kwiczy. Aczkolwiek można trochę klimatu wyciągnąć z samego Piątku 13, tak niestety klimat, jeżeli mielibyśmy przyrównywać to klimat takiego jeziora Crystal Lake, to faktycznie klimat takiego lasu jest, ale na przykład klimat horroru już niestety nie, już niestety jest zaprzepaszczony. Aktorzy starają się jak mogą, agenci. To nie jest ich wina, tylko winą jest kiepski scenariusz, więc aktorzy robili co mogli, żeby tym postaciom nadać choć trochę życia, żeby nie były takie sztuczne. Ale czy im się udało, to już ocena indywidualna. Według mnie trochę tak, trochę nie, tak naprawdę.
Klimat i strach. Strachu nie ma prawie w ogóle, klimatu zresztą też nie. Jest to jeden z najsłabszych filmów z Piątku 13 i tak naprawdę ja już się zabrałem za oglądanie innych. Jestem już świeżo po remake'u, który będzie następnym recenzowanym filmem. Gdzieś tam przekradnie się Halloween Kills, ale będę też nadrabiał resztę Piątku 13, jak i również resztę Halloween. W przypadku Halloween jest chyba tylko jeden film, który nie zasługuje na zdecydowanie naszą uwagę. Jest to film Halloween 3, sezon czarownic, który to miał być niby kontynuacją, ale tak naprawdę nigdy nie otrzymaliśmy wtedy kontynuacji historii Michaela Myersa, tylko po prostu otrzymaliśmy jakiś osobny materiał, który był tylko oznaczony symbolem Halloween. Ale to powiem już o recenzji filmu Halloween 3 Sezon Czarownic. Pocieszające jest to, że w przeciwieństwie do niektórych Piątków 13 Halloween potrafiło wrócić na swoje tory i porwać ponownie widzów historią Michaela Myersa, tak jak to robili, no i już później w ogóle nie biegali z tematu Michaela, tylko po prostu go ciągnęli dalej i nawet było to fajne. Niestety w przypadku Jasona kilka razy próbowano zrobić coś ciekawego. W pierwszym filmie zabijał nie Jasona, jego matka, choć mówiło się o seryjnym mordercy, który grasuje przy jeziorze Crystal Lake, gdzie rozegrała się tragedia. Opis filmu był totalnie się nie zgadzał z tym, co spotkaliśmy w filmie. Ja jestem osobiście bardzo rozczarowany tym filmem i tak naprawdę jako wieloletni fan horrorów jestem wręcz zażenowany. I ja wiem, agenci, że ja wielokrotnie podkreślam, że moja opinia jest subiektywna. Ale pomyślmy nad tym, czym jest horror. Horror ma nas straszyć, ma nas tego, on nie ma doprowadzić nas do snu, bo to nie jest dobranocka, tylko horror, nie? Tylko, więc pomyślcie nad tym w tej perspektywie, zanim mnie zhejtujecie. Ja sam uważam, że moja opinia jest czysto subiektywna i to tylko moja opinia. Jeżeli chcecie, powiedzmy, własną, to proszę bardzo, możecie w komentarzach pisać, co o niej wy sądzicie, czy po prostu możecie mi jakoś pokazać, żebym popatrzył na rejon Piątek 13 z 1980 roku w inny sposób.
Ale no według mnie to jest trochę zmarnowany taki potencjał. Dobrze, że od drugiej części seria jako tako trochę się trzymała już. Tak samo, że powstał świetny remake, który doskonale oddał klimat i strach faktycznie tego, czym miał stać się oryginał. Szkoda tylko, że udało się to dopiero wiele lat później w remake'u z 2009, bo od 1980 jednak minęło już trochę czasu. Bo popatrzcie, główna oś czasu to jest tak, że co roku miał wychodzić kolejny Piątek 13. W przypadku remake'u był to rok 2009, więc już trochę czasu minęło. Jakby popatrzeć, że w 1980 roku wyszła pierwsza część, to od pierwszej części minęło 29 lat, zanim poprawili scenariusz pierwszego filmu z cyklu właśnie Piątek 13. I tak naprawdę pokazali, czym ten film ma być 29 lat później. Ale to już jest kwestia czysto subiektywna. Ja oceniam ten film jako takie bardzo słabe 3 na 10. Nie polecam ogólnie tego filmu, chyba że chcecie tylko dla jeziora Crystal Lake i ogólnego takiej chemii między bohaterami zobaczyć ten film, bo samego Jasona bardzo mało się widzi. Morderczyni, bo tutaj można mówić o mamie Jasona Voorheesa, jest trochę taka płytka. Tak czy siak, myślę, że dość ładnie, bez spoilerów, określiliśmy, czym jest Piątek 13 z 1980 roku. A w następnym odcinku, który będzie prawdopodobnie jutro, weźmiemy się za Piątek 13 z roku 2009, czyli ten remake, który powstał 29 lat po pierwszej części. I oczywiście pora na reklamę. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lat. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, konstruktywny komentarz mile widziany. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
I've had this dream where I'm in a thunderstorm and it's raining really hard. It sounds like pebbles when it hits the ground. I try to block out the sound with my hands, only it doesn't work. It just keeps getting louder and louder. And then the rain turns to blood.
It's just a dream.
Are you crazy?
We ain't gonna stand for no weirdness out here.
Hello?
Help me!
Did you know that a young boy drowned here? His name was Jason, and today is his birthday.
This place is cursed. You're doomed if you stay here.
It's not funny anymore! It's not funny at all. They're all dead. And he's still there.